Witam, witam.
Dzień dobry.
Jakąś dostawkę do wariacika mam sześćset dwadzieścia jeden.
Gdzie pan?
Tam mogę wejść? Czy on musi zjechać do nas?
Do wariacika?
No.
Tak podpisał?
Nie, no nie wiem. Nie znam hiszpańskiego, czy nie wiem po jakiemu to tam. Trochę jak z Narkosa.
Może to jest ten.
Może to on tam siedzi.
No to, to tylko nie wiem, czy on się tak nazywa.
Albo to jego człowiek jakiś. Macie tu kontrolę przy wejściu metalu?
To nie.
Żebym nie miał żadnego gnata.
A, dobra, to mo możesz jechać do, do, do sześćset dwadzieścia jeden.
Dobra. Dzięki. Jak nie wrócę, to podjedźcie, dobra? Jak nie wrócę za pięć minut. Hola, hola, señorita, merci.
Thank you.
Załatwiłem sprawę, jesteście bezpieczne. Na razie. Daliśmy radę. Jak się nazywasz?
Ola.
Ola, jesteś super. Trzymaj się z farcikiem. Mam nadzieję, że jeszcze tu wpadnę, bo jesteś zajebistą ziomalką. Siemano. Taki byłby zajebisty materiał, a się ucięło. Witam bardzo serdecznie. Jestem tutaj z szameczką na dole, słuchajcie. Tylko nie wiem, gdzie mam was szukać tutaj. No, bo chodzę tak po balkonach i tutaj. No, dobra, dobra. Nie ma problemu, wjeżdżam do was, słuchajcie. Trzecie pięterko. Na luzie. Dobra, to na chillauciku wtedy wjeżdżam, bez spineczki oczywiście. Zaraz u was jestem. Dzięki, pozdro. Ameno. Szczęść Boże.
Dzień dobry. O, pan chyba usłyszałam meno wyleci.
Aż takie głodny jesteście, że się modlicie?
Czy pana?
Mówicie?
Ja nie jadłem nic od dwóch dni prawie.
Trzymaj. Dobra.
Ej, ale pomóżcie mi trochę.
Łap popite.
Masz, trzymaj to. Już, chwila.
Mówisz? O, ojoj.
O, o.
Trzymaj, trzymaj.
Dziękujemy.
Dzięki, z farcikiem.
Dobra, dzięki, miłego dnia.
Na razie. Ciężki charakter, wiem, mam z natury, ale chcę wierzyć w słońce, nie chcę już wierzyć w chmury.
A bo Daniela też, też masz? Daniela? Zobacz, bo ci pakuję już. Józefa mi wyskoczyło, że Ja już ten, już mam.
O. Musimy go odrzucić.
No co ty?
No.
A, no dobra, to inny przyjedzie.
No, a Daniela nie lubię, wiesz.
A.
Sprzedał ludzi na policji.
Naprawdę?
Tragedia, no.
O kurde.
Takich nie wspieramy.
Dobra.
Dzięki.
Słucham? Nie, dzięki, dzięki. Padało, więc mam zapas. Witam, witam. Dzięki. Dobra, jeden z tych kursów, które bardzo mi się podobają. To jest w sumie dotąd. Do was? Nie. <laughs> Uwielbiam takie kursiki, nie powiem, że nie.
A ja nawet nie wiedziałam, my tak patrzę i stoję. O Boże, to jest tutaj w ogóle.
Co, mieliście jakąś promkę na tym? Czy co?
Właśnie nie, po prostu patrzymy i tak patrzymy, kurde, czemu tutaj dostawa była taniej?
Po prostu musiałem, chciałem zamówić cokolwiek, byłem w chuj głodny.
To tak, <laughs> dzięki.
Proszę, proszę. Dzięki. Również. Przyjemność po mojej stronie. O kurwa. Tu już nie dam rady. Tu już nie podjadę. Dzięki. Dobry, dobry.
Jakbyś zdjął te słuchawki, to byś wiedział, że ci otwieram.
No. A bardzo dziękuję, chociaż nie słyszałem, to i tak jestem wdzięczny.
No bo nie słyszałeś, bo jesteś w hełmofonach, kurde.
No i to jest właśnie ważne. Wie pan, jak muzyka pomaga, jak się pracuje?
Ale ja ci otwieram, a ty mnie nie słyszysz, rozumiesz?
Kurczę.
Ja chcę, ja chcę twój czas cenny, kurde, zaoszczędzić, a ty...
A ja jestem bardzo wdzięczny. Jest pan, gdybym mógł, to bym panu jeszcze troszkę jedzonka dał tutaj.
No, a ja, ja chcę... Nie, dzięki, ja mam dobrą Tam kartka jest, które piętro, nie?
Naprawdę. Jest, jest pan super gościem. Trzecie. No.
Nie. Aha, no trzecie, trzecie.
No i super.
Ja. I ja za
Dobrego dzionka życzę. Do zobaczenia.
Nawzajem, nie przelękaj się.
Oj, no dobra, zadbam o to w takim razie. Na razie. Proszę bardzo. O kurde, uważajcie, coś tutaj nam cieknie. Weźcie coś podłóżcie może, co? Nie wiem, co tam jest. Coś mokrego.
No dobra. Okej.
Nie wiem, co to może być, ale... No ja nie wiem, co to może być. Ale ostatnio przeciekł mi burger, więc to jest ciekawe. Ostatnio burger mi torbę zalał, więc...
To dzisiaj y,
No... No nie wiem, ale jak coś, to tam wyślijcie do pysznego, nie? Nie wiem, czy tam poszło, to jakiś hajsik jeszcze dostaniecie z powrotem. No, na razie. Jak mi się kebab mógł rozlać w torbie? Jak mi się kebab mógł rozlać? No, kurwa, ostatnio mi się burger rozlał w torbie, a teraz kebab mi się rozlał. No jak to się dzieje, człowieku? Traska Google Mapsa, lecimy. Siemano.
A, nie dam się. Ua! Gdzie ja mam jechać? Tu nic nie widać. Gdzie jest ścieżka? O kurde, ścieżkę ominąłem. Witam, witam. Tak, tak, ona jedzie. No, może nie doliczą, bo tam dużo rzeczy jest. Przecież tam jest jakaś zupa, to można podpić trochę, to nie będzie widać, nie? Ja mogę paragon zabrać, żeby nie wiedzieli, co tam było. <laughs> Dzięki, miłego.
Dzień dobry.
A witam, witam. Dobra, już widzę. To się szanuję. Albo jesteście bardzo głodni, <laughs> już nie wysiedzieliście, co?
Nie, nie lubimy, jak pan czeka.
Nie? Dobra, proszę bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki. Na razie. Jesteśmy. Witam bardzo serdecznie. Tu jeszcze nie byłem. Ale cieszę się, że dzisiaj się to zmieniło. Dziękuję za możliwość. Dzień doberek, McDonald's z tej strony. Witam bardzo serdecznie. Witam, witam. A widzę ochrona, dobra. Ja w dobrej sprawie tylko przychodzę. Proszę bardzo. Dzięki, miłego.
Pan do mnie.
Oho. No witam, witam.
Dzień dobry. Jedzonko w
A zawsze chyba papieroska ludzie palą po obiedzie, co?
No ale...
Tak przed? <laughs> Dobra, ratujemy. A to teścik, czy już jedliście tego kepsa?
No właśnie test.
Jakiś nowy jest.
Mam nadzieję, że nic nam nie będzie.
Oho! No szpital macie blisko w razie czego.
No.
Na razie.
Szoferem też.
Dzięki. Witam, witam.
Dobry, witam.
Proszę bardzo. Dzięki. Miłego.